Z nami Jacek Materski, który jako pierwszy piwowar w Polsce wraz z kolegami zbudował browar, browar ARTEZAN. Chciałbym, żebyśmy chwileczkę porozmawiali. Jacku, powiedz, skąd pomysł na tak trudną do zrealizowania koncepcję jak browar własny?
To nie był do końca pomysł, to było marzenie. Zresztą myślę, że większość piwowarów domowych w Polsce marzy żeby wyjść kiedyś na szersze wody. I no, myśmy postanowili we trzech to marzenie zrealizować. Na dzień dzisiejszy jest to pierwszy w Polsce taki projekt, ale mam nadzieję, że niedługo takich browarów powstanie więcej, tak jak to się dzieje w innych krajach, czy w Ameryce, czy w Belgii, czy w Anglii. Także to nie jest nic nowego, jest to po prostu próba przeniesienia też tego do naszego kraju, a wszystko po to, żeby piwowarstwo w Polsce i rynek piwny w Polsce stał się ciekawszy i coraz bardziej kolorowy, podobnie jak to zrobiliście wy.
Powiedz mi, Jacku, robiąc tak duży projekt, na pewno jakoś sobie to wszystko przemyśleliście, jakoś to sobie układaliście. Czy macie jakiś taki pomysł na to, co będziecie robić?
Oczywiście jak najbardziej są konkretne piwa, które lubimy. Tutaj bardzo podobnie z kolegami, bo jest nas trzech. Mamy podobne gusty, jeśli chodzi o piwa, więc na pewno będziemy realizowali te piwa, które nam smakowały, które robiliśmy w domu i w których czujemy się dobrze. To są przede wszystkim piwa belgijskie, w których jesteśmy zakochani, ale też piwa lagery. Teraz się taka tendencja w Polsce, a wręcz moda zrobiła, że piwo lager dolnej fermentacji to jest coś B, to jest coś niemodnego, modne są górniaki, a w ogóle najlepiej to, żeby były mocno przechmielone. I takie piwa, prawda, są lansowane i uważa się, ho, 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 takie piwa to jest fajnie pić. Natomiast my jesteśmy takimi prostymi piwowarami i ja zawsze uważam, że najlepsze piwo to jest jasne pełne, <laughs> 12 BLG, jasny lagier, ale jest on trudny do wykonania. No na pewno na początku tego nie zrobimy. Zaczynamy od piw belgijskich, górnej fermentacji. One też wymagają no, dużego kunsztu, ale może powiedzmy łatwo jest pewne wady w nich ukryć na samym początku, a tego się też baliśmy. Sprzęt jest zupełnie autorski nasz, więc też on jest cały czas w fazie testów i przebudowy. Potem będziemy chcieli zrobić dobrego Marcena, ale takiego Marcena w stylu górnofrankońskim, czyli fajnie ochmielonego. Mam nadzieję, że nam się to uda. Uwielbiamy to piwo. Jeździliśmy po Frankonii we trzech i jest to jedno z naszych preferowanych piw. No i myślę, że kiedyś zmierzymy się też z Pilsnerem. Na pewno to nie będzie tak szybko, bo sprzęt wymaga jeszcze przeróbek i też musimy się nauczyć na nim pracować, ale no na pewno marzy mi się też stworzenie takiego naprawdę czysto smakowego niemieckiego pilsa.
Powiedz mi w takim wypadku, Jacku, kiedy pierwszy raz będziemy mogli spróbować i gdzie waszych piw?
Zapraszam do Żywca w drugiej połowie czerwca na festiwal. Tam będzie pierwszy raz wystąpimy w Alei Piw Rzemieślniczych i zaprezentujemy tam dwa nasze pierwsze piwa. Mam nadzieję, że będą w miarę udane, że będą smakowały odbiorcom. No powiedzmy, to są nasze początki.